Legniccy policjanci otrzymali zgłoszenie od 45-letniego kierowcy, który przekonywał, że tuż przed nim osobowe Audi jedzie zygzakiem. Już na miejscu mężczyzna dodał, że jechał za Audi aż do chwili jego zatrzymania i nie pozwolił jego kierowcy się oddalić.
Policjanci od razu wyczuli silną woń alkoholu z ust 32-latka, który bełkotliwie mówił i przemieszczał się chwiejnym krokiem. Mężczyzna przekazał mundurowym, że faktycznie spożywał alkohol, ale nie prowadził żadnego samochodu.
Mundurowi wezwali na miejsce partnerkę kierowcy, której przekazali kluczyki. Mieszkaniec powiatu złotoryjskiego wydmuchał blisko 2,7 promila alkoholu. Na tym jednak nie koniec.
Podczas drugiego badania okazało się, że stężenie alkoholu zamiast spadać, wzrosło do niemal 3 promili. Ze względu na stan upojenia alkoholowego 32-latek został umieszczony w Miejskiej Izbie Wytrzeźwień. Niebawem usłyszy zarzut kierowania pojazdem w stanie nietrzeźwości, za który sąd może wymierzyć mu karę do 2 lat pozbawienia wolności.
Funkcjonariusze gratulują postawy przypadkowemu kierowcy, który uniemożliwił dalszą jazdę 32-latkowi, chroniąc tym samym innych użytkowników ruchu. Przypominają też, że jazda pod wpływem alkoholu czy narkotyków to przestępstwo.